Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Mieszanka czosnku i mleka początkowo może wydawać się dziwna, ale gdy usłyszysz wszystkie płynące z niej korzyści zdrowotne, z pewnością stanie się ona jednym z Twoich ulubionych napojów. Połączenie mleka z czosnkiem staje się niezwykle korzystnym i ciepłym napojem o bardzo silnych właściwościach, a przede wszystkim jest to w 100% naturalny środek. Składniki: 10 zmielonych ząbków czosnku, 500 ml mleka, od 2 do 3 łyżeczki cukru, 250 ml wody. Przygotowanie: należy wlać mleko i wodę do garnka, po czym dodać mielony czosnek. Następnie umieścić garnek na średnim ogniu i poczekać, aż mieszanka się zagotuje. Od czasu do czasu trzeba zamieszać, a na koniec dodać cukier. Bardzo ważne jest to, aby pić ten napój, gdy jest on jeszcze ciepły. Mleko z czosnkiem – właściwości. Przeziębienie, kaszel, należy wzbogacić ten napój, dodając trochę kurkumy lub miodu. Mikstura wspiera układ odpornościowy i skutecznie zabija wirusy oraz bakterie. Ta mieszanka to niezastąpiony środek na walkę z przeziębieniem. Poziom cholesterolu, dzienne spożycie tego napoju przez tydzień zmniejszy zły cholesterol LDL i zwiększy dobry HDL. Zapalenie stawów, regularne spożywanie mleka z czosnkiem ukoi bóle stawów i zmniejszy stan zapalny. Walka z zapaleniem płuc, spożywaj mleko z czosnkiem 3 razy na dobę, w celu leczenia zapalenia płuc. Trawienie, czosnek jest skutecznym środkiem antyseptycznym i wzmacnia układ odpornościowy, a także pomaga w trawieniu. Ponadto czyści system limfatyczny i odtruwa organizm. To zwiększa produkcję soków trawiennych oraz zwalcza biegunkę. Gruźlica płuc, siarka w czosnku skutecznie leczy tę chorobę. Należy wymieszać 1 gram czosnku, 240 ml mleka, 1 litr wody i zagotować. Pij ten środek 3 razy dziennie. Żółtaczka, czosnek skutecznie usuwa toksyny i jest bardzo pomocny w przypadku żółtaczki. Siarka w czosnku jest doskonała dla wątroby i leczy stłuszczeniową chorobę wątroby. Czosnek zawiera alicyny i selen, a tym samym stymuluje produkcję żółci. Pij tę mieszaninę co najmniej przez tydzień.
Łagodzi ból rwy kulszowej, to skutecznie leczy ból nerwów, znany również jako rwa kulszowa. Regularne spożywanie zapewnia niesamowite efekty. Walka z impotencją. Mieszanka może być bardzo pomocna w przypadku impotencji. Czosnek to doskonałe źródło alicyny, która poprawia przepływ krwi w organizmie, co korzystnie wpływa na erekcję. Ponadto zawarty w nim selen chroni spermę przed uszkodzeniami oraz zwiększa apetyt na igraszki. Astma. Należy jeść 3 ząbki czosnku przed pójściem spać, aby złagodzić problemy astmy. Problemy kardiologiczne. Mieszanka zmniejsza zły cholesterol, ale także zapobiega tworzeniu się skrzepów. Dla najlepszych efektów, do stworzenia mieszanki warto używać mleka odtłuszczonego lub o niskiej zawartości tłuszczu. Walka z bezsennością. Mleko zrelaksuje cię i pomoże zasnąć.